No hejka, dzisiaj Wam trochę opowiem, jak ja przechowuję rośliny, których akurat nie mam w swoich zbiornikach, a których nie chcę się pozbywać całkowicie, bo może mi się odmieni i będę je chciał użyć kiedyś w przyszłości. Hej, co my tu mamy? Zobaczcie, ile tu jest gatunków roślin. Są zwartki, sagitarie, są, są jakieś, nie wiem, to jest chyba nurzaniec. No, nurzaniec. Yy, są jakieś nadwódki, są jakieś, kurcze, no nawet nie wiem, co tu jest, powiem wam. Mech jest jeszcze jakiś, zobaczcie, jaki fajny meszek. To jest chyba stringimos. Nie, to nie jest glon, to jest mech, no, zobaczcie. Glon jest, kochani, tutaj. A ten glon jest tutaj taki dlatego, to jest ten długie takie nitki zielone. Albo to jest i mech. To jest, nie, to jest glon. To jest ewidentnie glon. Jedna wielka płachta glonu. Mech jest tutaj, o. Mech mamy tu. Tu jest mech, a tu jest glon, o. To są ewidentnie takie nity długie. Dlaczego te nity? Yy, ogólnie możecie wierzyć lub nie, ten pojemnik, jak go zostawiałem, ja go po prostu, jak go zamknąłem z tymi roślinami, które tutaj widzicie, część z nich oczywiście padła. Yy, tak jak włożyłem te rośliny, tak zamknąłem ten pojemnik, teraz otwieram, nie kłamiąc, jakieś cztery pięć miesięcy. Tutaj wody było praktycznie pełno. Zobaczcie, mimo że był, była pokrywa, ta woda odparowywała i tak. Stało to, słuchajcie, przy drzwiach balkonowych od strony północnej, także światła to miało tyle, co na lekarstwo. Ale mimo wszystko, zobaczcie sobie, jakie fajne roślinki. Tutaj fakt faktem, że ten glon, no to praktycznie jest wrośnięty w te rośliny. No zobaczcie, ile syfku. Tutaj nie, nie ma żadnych ryb, są tylko ślimaki. O, tu są ślimaczki. One wszystkie martwe roślinki obumierające zżerają, dając tym samym nawóz. No dlatego, co, co żyje. Przez to, że tutaj ogólnie mam chłodniej w tym pomieszczeniu niż w domu, w reszcie pomieszczeń, w reszcie pokoi, no i tego światła nie jest za dużo, no to one nie rosną na tyle szybko, żeby jak gdyby te substancje od razu zjeść, z wody wyciągnąć. Przez to, że jest chłodniej, to też wolniej obumierają te starsze ich części. No i zobaczcie sobie. O, tu jakaś Co to jest, słuchajcie? Żabienica? Tak, żabienica amazońska. Zobaczcie, wrzuciłem widocznie jakiś kawałek korzenia czy coś. Jaka piękna szczepka. No i ona, przypuszczam, ma ze trzy cztery miesiące to na pewno. Tak, widzicie? Tu kawałek starego jakiegoś korzenia przypadkiem chyba mi został. <laughs> I odbiła. Jaka ładna. Zobaczcie, nawet ma korzonki. O. Co my tu mamy jeszcze? Sagitarie, strzałki tak zwane, chyba. Tak to się na to mówi. Co my tu mamy? O, zobaczcie, tu wrzuciłem. To jest zwartka, ta taka karbowana, długie karbowane listki, zobaczcie. Też z jakiegoś tam kawałka korzonka. Tutaj widzicie? Jakiś stary korzeń, ko-, dosłownie kawałek korzenia, jak ładnie odbiła. Fakt, że ona jest troszeczkę oblepiona w tych, w tych glonach, w tych nitkach, no ale to słuchajcie, sobie obczyszczę. Jak będę chciał sobie użyć. No i to stoi, uwierzcie mi, no cztery, pięć, może z pół roku nawet to stoi. Już sam nie pamiętam kiedy, kiedy, kiedy. Chyba wtedy, yy, kiedy robiłem sobie tą podżwirówkę. No to będzie prawie pół roku, bo to było jakoś chyba druga połowa lutego. No i zobaczcie, jak fajnie. Zobaczcie, ile w ogóle jest syfu na dnie. To wszystko to są martwe szczątki roślin. No i to, co przerobiły ślimaki, co wydaliły z siebie. I zobaczcie, te ślimaki wciąż tu żyją. Tutaj się nic nie dzieje. Glon oczywiście wystąpił, no bo jak jest nadmiar jakiejś substancji, to glony po prostu yy, te nadmiary nam wyciągają. To jest, glon to też jest filtr biologiczny, naturalny, który wyciąga to wszystko, co zbędne w akwarium. Także też nieraz walka z glonami sprawia, że robimy sobie większy kłopot, niż jakbyśmy trochę tego glona mieli. No bo zobaczcie, tutaj ile tego glona jest. No jest go troszkę, tak? Powiedzmy odtąd dotąd tak półku. No tak jak wystawione to było po prostu na światło słoneczne. No, a tutaj mamy, tutaj mamy mech. To jest akurat mech. Się rozrósł. To jest, słuchajcie, mech. On jest taki drobniutki. To jest, mówię, to jest chyba ten stringy moss. O, tutaj widać. To jest mech. No. I niech mi teraz ktoś powie, że trzeba filtra koniecznie mieć w akwarium. Przypuszczam, że jakbym tu wrzucił Kilka gupików samców, żeby one się wiadomo nie mnożyły, powiedzmy trzy cztery gupiki, to nawet je nie karmiąc po tym pół roku, one by sobie tu w spokoju żyły, nic by tu się nie działo, mimo że ta woda by odparowywała, wiadomo, ale daję sobie, no może nie rękę ani palca, ale paznokcia przyciąć, że one by dały radę tutaj się przetrzymać. W takim, no to jest, zobaczcie, to jest takie jak, ja wiem, na bieliznę, to jest około trzydzieści litrów chyba pojemnik. No i tak przechowywuję sobie roślinki. Takich pojemników mam jeszcze dwa, co prawda trochę mniejszych, trochę niższych. Mam jeszcze dwa, no i w nich przechowywuję sobie, sobie wszystko, co jest mi zbędne w tych zbiornikach, które mam. No i zobaczcie sobie, tu jest tyle roślin, tyle sadzonek, zobaczcie sobie, ile to jest zwartek, ile tu jest, kurczę, żabienic, wszystkiego. Na spokojnie takie akwarium, takie akwarium sto siedemdziesiąt litrów, jak mam, mam w piwnicy. Jak zobaczycie sobie moje jedne z pierwszych filmów, to tam było to akwarium takie z obą przednią szybą. No to na start takiego akwarium spokojnie to, co jest w tym pojemniku, bezproblemowo by wystarczyło. No i co? To chyba by, chyba by było na tyle. Polecam Wam, jeżeli chcecie przechowywać sobie roślinki takie właśnie na razie zbędne, a takie, które mogą się przydać, no to polecam takie pojemniczki przeźroczyste. To w każdym tam jakimś markecie takim, wiecie, chińskim jest do kupienia dosłownie za grosze. No i chłodne miejsce, mało światła słonecznego, absolutnie bez naświetlania sztucznego. Nie przejmujemy się, że gdzieś tam jakiś glonek wyskakuje czy coś, po prostu zatykamy, zostawiamy, zapominamy do momentu, kiedy nam się te rośliny będą przydawać. Dzięki za oglądanie, to będzie wszystko. Na ten moment, na razie, cześć.